Tak, widzicie, wchodzę na komendę policji w Wałczu z maską. Jak widzicie, w odbitej szybie mam maskę. Maskę dostałem od pani, która jest moim rzecznikiem do spraw finansowych w Komitecie Bezpartyjnym Artura Głowackiego, Sabina Norbert Bobin. Moi chłopaki już jadą na kontrolę cmentarzy, a ja tutaj się zapytam, dlaczego jest kibel niedostępny na naszym wałeckim cmentarzu. Kamera idzie, my wchodzimy, można wchodzić do pomieszczenia. Mam taką sprawę. Byłem na cmentarzu. Słyszy mnie pan?
Słyszę.
Byłem na cmentarzu. A, ja pana znam.
Chce pan wyłączyć tą kamerę?
Nie?
Bardzo bym prosił o wyłączenie.
Ale nie mogę wyłączyć.
Proszę pana, proszę położyć tablet i skoń- albo kończymy rozmowę. Jest zakaz monitorowania, nagrywania na terenie komendy, więc proszę to wyłączyć.
Ale gdzie jest zakaz?
Proszę pana.
Ale to leci na żywo. Ale pan tak samo jest kapitanem, tak jak ja. Musi pan oddać honor.
Proszę pana, honor oddaję bezpośrednim przełożonym, a nie człowiekom, którym ubierzą jaką czapkę, nie wiem jaki ubiór. Do czapki się nie oddaje honoru, jeżeli pan dobrze wie o tym.
No do mnie pan niech odda honor, ja jestem też kapitanem.
Proszę pana, nie wiem czego pan jest kapitanem, nie wiem w jakim...
Wo- Wojska Polskiego.
Jeżeli pan jest w wojsku, to będzie pan oddawał wojsku honor. Poli- y, Jeżeli się oddaje honor, to człowiekowi, który jest w pełnym umundurowaniu, a nie tak ubrany.
No jestem w pełnym umundurowaniu.
A to nie jest pełne umundurowanie.
A jakie jest pełne umundurowanie?
Słucham?
A jakie jest pełne umundurowanie?
Proszę pana, dobrze pan powinien wiedzieć, jakie jest pełne umundurowanie.
Ale mamy czas wojny.
Na pomieszczeniach, jak pan dobrze wie, honorów się nie oddaje.
Aha. No to powinien pan na przykład stanąć na baczność i skinąć głową.
Pan chwilę poczeka, usiądzie za chwileczkę, tak?
Ja nie będę czekać, bo ja jadę teraz do Warszawy zbierać dalej podpisy. Ale na cmentarzu mają zamknięty kibel. Jest na czerwono.
Pan jak się nazywa?
Kto?
Jak się pan nazywa?
Jak ja się nazywam?
Tak.
Niech się pan spyta Arka Góreckiego, mój przyjaciel.
Dziękuję.
Poczeka pan chwileczkę.
Nie mam czasu. Dobrze, że Artur Głowacki ma zdolność czytania z twarzy. Facet z policji powiadomił patrol, który może mnie aresztować. Nawet w czasie wojny policja może aresztować wojskowego w czapce kapitana. Więc idziemy do auta, odpalamy silnik i opuszczamy ten nieprzyjazny teren.